Tak sobie siedzę w domku, odpoczywam. Jest niedziela dwudziestego siódmego <laughs> sierpnia. Za oknem bardzo cieplutko, dwadzieścia sześć siedem stopni. Dosyć pochmurno, ale nie trzydzieści sześć, jak zapowiadali ci piewcy końca świata, ci propagandziści e, zmian klimatycznych spowodowanych przez człowieka. No więc e, ja uważam, mimo tych fal upałów, które panowały tu i tam w Europie, ale tylko fal, one się zaczynały i kończyły. Wiadomo, że w sierpniu na przykład najbardziej gorącym punktem jest zawsze była i jest w dalszym ciągu Europa Południowa. Ale nie będę się <laughs> rozkręcał, po prostu chcę zauważyć, bo oglądam właśnie sport. To jest telewizja, to jest tylko sport, transmisje sportowe, żadnych tych bohomazów e, propagandowych e, typu dziennik telewizyjny Made in Austria, gdzie jest pranie mózgów, czy te T V N-y, te niemieckie, czy C N N. To jest jedna wielka ściema i propaganda. Tam piorą mózgi. Ja już jestem na tyle dorosły, że ukształtowałem swoje poglądy i świadomość i wiem, że nie są one wcale błędne. Ale oczywiście w moim ulubionym temacie chciałem zauważyć. Rozpoczął się wczoraj, dzisiaj jest drugi etap, bardzo znany wyścig kolarski, La, La, La Vuelta, <laughs> chyba tak się nazywa, w Hiszpanii. Start tej gorącej Hiszpanii, wysuszonej na pieprz, która się ma zmienić niedługo w Saharę, tak nam przecież zapowiadają Grüne i inni. Więc w tej Hiszpanii zaczął się ten wyścig. Jak się zaczął? Opadami rzęsistymi deszczu, no ale termin terminem. Wystartowali wszyscy kolarze, organizatorzy, kibice, wszyscy narzekali. Rzęsisty deszcz w Barcelonie, tej słonecznej Barcelonie i wcale nie jest za gorąco, normalne temperatury. O, teraz oglądam, nie chcę przechodzić szybko na telewizję, jest drugi etap, też deszczowy, taką rundę robią wokół Barcelony, e, też w deszczu. Są ciągle wypadki, wywrotki, no bo e, sosa sucha nie jest sosa, wcale nie jest sucha, jest mokra i to ostre, ostre te wypadki są. Następna rzecz sportowa, trwa właśnie bardzo znany wyścig w Holandii Formuły jeden.
I też tor jest skąpany w deszczu. To znaczy ten deszcz się zaczyna, potem przechodzi, ale jest deszcz. Było już kilka wypadków. A więc jest deszczowo w tym roku w całej Europie. Już nie chcę sięgać pamięcią do, do czerwca, lipca czy sierpnia. Były, nie, fal tutaj w centralnej Europie upałów nie było w czerwcu, ale w lipcu była taka fala, czy dwie fale, krótkotrwałe, trzy, cztery, pięć dni i tak samo w sierpniu, ale dopiero teraz niedawno taka fala pięciodniowa upałów. A tak to w sierpniu szczególnie od pierwszego sierpnia, właściwie już od końca lipca do jedenastego, dwunastego sierpnia lało, padało, było mokro. To chciałem zauważyć <laughs> tym moim wejściem. Oglądam sobie dalej, odpoczywam. Dzisiaj żadnego baseniku. Jutro zacznę, chociaż jutro ma być dużo chłodniej i deszczowo, ale będę pływał, bo tak trzeba. <laughs> Trzeba się ruszać. Pozdrawiam wszystkich. A na koniec o co mi chodzi? <laughs> Chodzi mi o to, żeby nie poddać się tej manipulacji propagandowej. Jest tak, jak jest. Być może w ostatnich e, dwudziestu latach podskoczyła średnia trochę temperatura, nawet globalnie, no bo podwyższyła się temperatura mórz i oceanów, ale od promieniowania słońca, które jest w ostatnich trzydziestu latach bardzo intensywne. O tym nie mówią dupki e, propagandowe. O tym nie, nie wspominają. Oni ciągle C O dwa i C O dwa i to, że my jesteśmy winni. A tak nie jest. Tak nie jest. Przynajmniej powinni o tym mówić, poddawać to dyskusji, ale nie. Oni kształtują swoją ideologię i ma być tak, jak oni myślą. Dlatego teraz sobie wprowadziła E U cenzurę w mediach socjalnych, bo jedynie media socjalne były dla nich, dla nas ratunkiem, bo one nie tyle co podważały to, co nam przekazuje mainstream, tylko dyskutowały z tymi poglądami. Bo one są e, do dyskusji, ale nie. Tu jest, tak się wytworzyło teraz w E U, że albo się zgadzasz, albo wynocha. To w komunie było, było pod tym względem, e, nie powiem, że lepiej, ale nie było wcale gorzej. To, co oni wyprawiają, to jest e, ucieczka, <laughs> nie ucieczka, tylko bieg w kierunku tych ideologii, które e, narzuciły swoim społeczeństwom Chiny i Korea Północna. Do czego to doszło? Po prostu o co mi <laughs> chodzi na koniec. Nie daj sobą manipulować, bo wcale tak nie jest, jak oni nam przedstawiają. Nawet z tą biedną pogodą, która wcale nie jest taka tragiczna.
Pozdrawiam, teraz już kończę definitywnie.
Früher, ja, jetzt auch noch.